Co sądzicie o kotach? Czy ściągają choroby? Znam sąsiadkę, która ma kilka kotów, a dostała trzeciego wylewu. A? <laughs>
<laughs> A co to w ogóle za pomysł, że koty ściągają choroby?
Yy, To trochę chyba ściągają. Co?
Nie.
Jak to nie?
Ech. Trzeciego wylewu.
Wiesz, no po pierwsze <laughs> zależy, ile ona się z tym kotem, ile z tym kotem przebywała.
A ile miała tych kotów?
Trzy.
A co z tymi y, dwoma pierwszymi?
Chyba.
Nie wiadomo. Um,
Au. Ja to włożę do pieca.
trudna sprawa z tymi zwierzętami. Zwierzęta nieraz mogą e, być e, na przykład pomocne w tak zwanym układzie ściągania, powiedzmy, różnych
Tak, zwierzęta, zwierzęta przede wszystkim potrafią tak jakby relaksować.
trudności.
Jeżeli mamy psa, kota, to się czujemy bardziej zrelaksowani, jak sobie siedzimy z takim zwierzakiem, tak, to to już dobrze bardzo działa. Ale czy koty ściągają? Według <laughs> informacji koty ściągają choroby.
To najpierw musisz mieć z kotem układ, bo jak nie, to nie ściągną ci choroby.
A. Mhm.
A wręcz, znaczy, to jest takie trudne, bo oczywiście kociarze lubią koty, prawda?
A ja z Lolusiem mam układ?
Masz.
To mi ściąga.
Masz. On, yy, tak, on jest z tobą związany. I teraz, żeby, bo znam osoby, które nie mają z kotami specjalnie wielkiego kontaktu, ale mają koty. A są tacy, którzy traktują je jako zwierzę totemiczne.
Mhm.
No i na przykład taki kot potrafi być takim... I teraz tutaj musi, musielibyśmy wejść w świat zwierząt. Koty są trochę tak jakby bardziej specjalistyczne, bardziej specjalistyczne niż psy, dla, jak dla mnie. I w takich kotach, kot może na przykład pomóc właścicielowi, tak tyle o ile, jak mu się opłaci, jak dostaje jedzenie. To może coś tam jakby ściągnąć, ale on tak jakby bardziej dba o siebie tutaj. Jeżeli jest jakby więź ze zwierzęciem, no to może ten kot na przykład widząc, że, mm, czyli tutaj musi być specyficzne badanie jakby danej sytuacji, bo nie każdy kot ma na przykład indywidualną duszę.
Bo może mieć na przykład zbiorczą. To też jest jakby bardzo ważne. Są takie koty, które mają duszę i one mogą na przykład chcieć szybciej się wyzwolić z ciała, więc one biorą na siebie chorobę na przykład właściciela. Może tak być. Może być to nawet układ karmiczny. Naprawdę, to są jakby różne rzeczy z tym związane i tutaj trzeba bardzo szczegółowo do tego podjąć. Takie pytania ogólne nigdy nie wyjaśnią sprawy. To jest tylko pytanie ogólne, dla-, dlatego też um, odpowiadamy to po prostu w taki sposób.
Też tak sądzę, że koty, że koty pobierają raczej od nas energię.
O silnych mocach.
O, i właśnie tu mi przyszło, bo koty y, lubią y, siadać na przykład na żyłach y, wodnych, czyli takich negatywnych miejscach dla ludzi, czyli one, jeżeli ktoś ma jakąś silną y, chorobę, one mogą właśnie y, dla siebie pobierać jako, jako coś dobrego, tak? Na przykład koty siadają w, w, pozy- w takich miejscach, gdzie dla ludzi jest dobre, a koty na odwrót. Czyli na przykład nasz kot czasem lubi sobie siedzieć bezpośrednio na studni, kiedy, która jest tak jakby takim małym, małą żyłą, tak? Bo tam przypływa woda przez to.
Mhm.
Dalej. Ta zła energia kumuluje się w kocie i on później może nam szkodzić. Nie, nie, to się nie kumuluje, on się po prostu bardziej, to mu jest, ko, ko, po prostu używa tej energii, tak?